Można powiedzieć, że działalność polonijna tu w Koszalinie, moja działalność, bo pracuję na tym odcinku już 41 lat, związana była z dwoma okresami. Jednym okresem to jest lata 1969-1990, kiedy działało to Towarzystwo Łączności z Polonią Zagraniczną Polonia i wtedy w 1990 roku po tych zmianach transformacyjnych w kraju powołano Stowarzyszenie Wspólnota Polska w 1990 roku. I od tamtego momentu, zresztą współinicjatorką była pani Gabriela Cwodzińska i od tego czasu datuje się poważny rozwój tego oddziału Wspólnoty Polskiej, bo powstają, że tak powiem, dodatkowe poza festiwalem działania związane z programową działalnością tej Polonii, mianowicie utworzone zostanie przy festiwalu Studium Dyrygentów Chórów Polonijnych, które pięcioletnie, które trwa do dzisiaj, już 22 lata. Powołany zostaje również takie warsztaty chóralne dla tych chórów słabszych, które się odbywają między festiwalami. Tworzymy również polonijne warsztaty dla dzieci i młodzieży. Rozpoczynamy kursy dla dyrygentów chórów polonijnych poza granicami kraju, w Barze, w Baranowiczach, w Czeskim Cieszynie, w Wilnie i w Żytomierzu. Poza tym opracowujemy i przygotowujemy cały program szkół patronackich dla dzieci i młodzieży. Mamy kontakty, ja mówię, w wyniku tej zmiany, w tej transformacji. Mamy aktualnie kontakty z 6 szkołami, między innymi w Egliszkach, na Litwie głównie, Egliszkach, Ejszyszkach, Pikieliszkach, w Wilnie, w Czarnym Borze i szósta szkoła to jest Rezekne na Łotwie. Także 5 szkół na Litwie, jedna na tym. Prowadzimy również od wielu lat w tym czasie zawiązany Polonijny Klub Studenta, głównie z Lidy i z Białorusi, z Ukrainy, z Rosji. Ci, którzy tutaj studiują na tych naszych uczelniach.
Chciałbym jeszcze tutaj dodać do tego, co powiedziałem, mianowicie dla potomnych, dla utrwalenia tego, co się działo przez 41 lat mojej pracy na rzecz Polonii, wydałem, że tak powiem, taką historię czy monografię tego, co było w tych 40 latach. Najpierw pierwsze wydanie z okazji 30-lecia, to było 30 lat polonijnej działalności w Koszalinie, festiwalowe echa, a te echa, o których mówiłem, studium, warsztaty chóralne i tak dalej, bo najpierw był festiwal, a później się to rozwijało i to nazwałem to takim festiwalowymi echami. Natomiast z okazji 40-lecia działalności polonijnej, to jest w roku 2010, wydane zostało drugie wydanie, druga edycja w postaci książkowej pod hasłem Polonia w sercu śpiewa, 40 lat polonijnego śpiewania, festiwalowe echa. I to zawarte zostały takie liczne dane dotyczące właśnie tych form, o których mówiłem, ale warto podkreślić, że w ciągu tych 40 lat w Koszalinie przebywało 340 chórów polonijnych. No, były różne chóry. I były z Kanady, ze Stanów Zjednoczonych, z Rosji, z Berlina Zachodniego, z Francji, z Czechosłowacji, z Estonii, z Belgii, z Niemiec. To była duża grupa, 340 chórów zagranicznych i 40 chórów krajowych. Także w sumie to 380 chórów w ciągu 40 lat przebywało tu w Koszalinie i tak żeśmy statystycznie obliczyli, że w tej grupie chórów mieściło się ponad 20 tysięcy naszych rodaków, którzy odwiedzili Koszalin. No, to takie, że tak powiem, podkreślenie tej polonijnej działalności, ale chcę powiedzieć, że w Wydziale Kultury miałem możliwość również, zresztą dzięki temu, że znalazłem się w Wydziale Kultury, to podjąłem tą działalność polonijną. Ale w tym Wydziale Kultury, no, jakby nie było, były możliwości rozwijania inicjatyw związanych z rozwojem kultury w województwie koszalińskim. A nie było to wcale takie małe województwo, bo terytorialnie było większe od województwa szczecińskiego, miało więcej nawet ludności. No i w tym, jeśli chodzi W tym Wydziale Kultury no, miałem możliwość programować przygotowania do tej szkoły muzycznej, która tu działa w Koszalinie. Oczywiście z byłym wojewodą Urbanowiczem powołaliśmy Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych. To jest to liceum, które mieści się przy ulicy Racławickiej, tak? W każdym bądź razie to była taka historia, że ten budynek stary był remontowany, połowa budynku była rozebrana, wybudowano część nową, później uczniowie przenieśli się do tej nowej, drugą część budynku rozebrano i wybudowano nam, także w sumie budynek jest nowy. Poza tym powołałem szkołę muzyczną w Białogardzie, która działa do dzisiaj. No takim ważnym momentem dla mnie, historycznym momentem jest to, że w tej szkole muzycznej, o której wspomniałem, do tej szkoły podpisałem z firmą czeską umowę na zakup i montowanie organów jako jednej z form klasy nauki w szkole muzycznej. Także te organy zostały później zamontowane, ale ja podpisywałem umowę z Czechami na ich zakup.